Odbijało na właśnie tej ochronie gleb, dlatego że ograniczymy ilość zabiegów, będzie to bardziej precyzyjne, możemy dzięki temu zredukować zagęszczenie gleby, zachować jej porowatość, lepszą infiltrację wody, mniej tych zabiegów może być.
Aktualnie jestem na szkoleniu. Bardzo istotnym, bardzo kluczowym. Obecność obowiązkowa, także łączę się po tym wydarzeniu, ale jak widzicie, nie próżnuję.
Wszelkiego rodzaju sensory czy też drony z mapowaniem będą nam umożliwiały aplikacje tylko w konkretnych
Było coś o nawozach naturalnych, to powiem wam, że jestem z nimi na bieżąco. Jak widzicie, nie próżnowałem, szkoliłem się i w międzyczasie teorię łączyłem z praktyką. To było szkolenie z MODR-u, Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w zakresie ochrony środowiska, niezbędne do uzyskania, do złożenia wniosku o płatność w działaniu właśnie ochrona środowiska. Także pierwszą część mam już odhaczoną, jeszcze przede mną część na gospodarstwie w poniedziałek, taka terenowa. Także ogólnie witam się z wami dzisiaj od rańca, jak widać, oporowe wywożenie gnojowicy. W tle druga waltra robi zamieszanie od czasu do czasu. No już w sumie tego towarku to naprawdę chyba resztki wyciągam. Niedużo zostało. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się to wymęczyć i jutro można będzie ruszyć z uprawą. Dobra, zamykamy. To pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. O! I już wszystko mamy ustawione, także można jechać na pole i ogólnie dujemy dzisiaj oporem gnojowicę. Mamy godzinę 12. Jadę bodajże z czwartą beczką. Także tak, jeszcze tutaj troszkę czasu rano trzeba było poświęcić na budowie, znaczy na budowie, na remoncie, to tak skrót myślowy. No bo tam się coś tworzy, to też można to określać jako budowa, w cudzysłowie. No to i na filię zajrzeć, także dzień jak co dzień, można powiedzieć. Jutro czeka mnie odkrywanie kiszonek, tak jeżdżę, patrzę, bo tych pryzm skąpo, a dzisiaj jeszcze mieszanie paszowozu na filię, bo jak tam byłem, to było już niedużo, po południu trzeba mieszać, także gdzieś do 14 powożę sobie jeszcze z 2 godzinki i biorę się za robotę. Jeżeli wcześniej się uda mi z obrządkiem ogarnąć, to no właśnie, to jeszcze sobie wieczorkiem trochę powożę tej zupki. Fajna, przyjemna robota, o ile będzie co. Bo też tak może być, że już nie będzie co wozić, bo no nomen omen, ubywa, ubywa. Tą beczką to ubywa, to nie jest kinem. Bądźmy szczerzy.
Tak jak wczoraj wspomniałem, dawka taka racjonalna, 40 metrów sześciennych na hektar. To jest ósma beczka. Jeszcze dwoma powinienem to zalać. No może być ciężko, może trzema, ale mniej więcej pi razy oko coś takiego uda się osiągnąć. Pogoda piękna, miało padać. Na szczęście nie pada, także można wozić sobie elegancko towarek. I przy okazji dróg mocno nie upierniczyć publicznych. Staram się też właśnie nie wjeżdżać na to, co było rozlewane. To minimalnie wiadomo, gdzieś tam zacząć ślad lanie i że w międzyczasie nim z pola zjadę, to ten brud z kół zleci i wtedy na drogi się nie wywozi, aczkolwiek no momentami no nie unikniemy tego. Trochę tego brudku jest, ale no ma padać podobno, to pozmywa. Trzeba być dobrej myśli, a jak nie, to łyżką przejadę, zgarnę i tak jak kultura nakazuje. Jak będzie gdzieś tragicznie, trzeba. Także lejemy, lejemy. Niestety taki minus jest pól przylegających do dróg publicznych. No niby fajnie, bo dojazd dobry, ale z drugiej strony na drogi się brudzi w takim sezonie wiosenno-jesiennym. I najgorsze właśnie z tych prac polowych to jest te nawożenie tą gnojowicą, bo jak uprawę, to raz wjeżdżamy, raz wyjeżdżamy i tego syfu się dużo nie wyniesie, ale przy takim no, nawożeniu niestety coś tam, coś tam zawsze się wywiezie, ale też ja tak robię po prostu, że jednym kołem poboczem, a drugim środkiem pasa, żeby no jak coś się pojawi, to nie było takie uciążliwe dla innych kierowców. Także trzeba się szanować, jakoś to w miarę ogarniać rzeczywistość. Tak patrzę, że chyba koniec się zbliża zbiornika. Szósta beczka. Już tak ona się jakoś tak dziwnie napełnia. Piany sporo. Wolniej idzie. Także pewnie jeszcze jedna i będzie koniec. Zobaczymy. Zobaczymy, a może się mylę. Jeszcze zaraz przy następnej wyjdę, włączę mieszadło. Zobaczymy, co z tego wyniknie. A przede wszystkim zajrzę do środka, co tam się wyrabia. No i dobrze oszacowałem dawkę, że to będzie 40 metrów sześciennych na hektar. No tak z 40, 40% beczki 11 jeszcze dolałem na tamtą 4-hektarową działkę. No jednakże tak, raz, że po pełne 16 się nie bierze, a dwa gdzieś tam nakładki występowały, także mi się wydaje, że te 40 metrów sześciennych na hektar to jest taka boża dawka, zwłaszcza że tutaj mamy pola po kukurydzy ziarnowej. No i teraz resztę tej 11 beczki wylewam na, zaczynam kolejną działkę. Ciekawe, ile dzisiaj uda mi się jeszcze wywieźć, bo to jest siódma beka. No fakt faktem to szkolenie trochę mi tam zbałamuciło, jak mówiłem, to inne rzeczy. Także później zacząłem. No i wcześniej muszę skończyć, bo jest już 14. Lecę, obiad zjem i biorę się za mieszanie paszowozu na filię. Dzida, tak? Tam długa. Przyjadę, tu coś dłubnę i myślę, że jeszcze ze 2 godziny powożę z wieczora, tak gdzieś, tak jak wczoraj od 5 do 7. Zawsze parę beczek się wyciągnie. Jeszcze w międzyczasie, jak uda mi się Enkę rozpiąć z mieszadłem, to będzie fajnie. Zaglądałem do tego mieszadła, no fakt, że ta latarka co jest, to jest trochę słaba, muszę jakąś mocniejszą przynieść, bo ni czorta nie widziałem, ile tego tam jeszcze jest, czy jest pół metra, czy głębiej, tego nie mam pojęcia. No fakt faktem, więcej jak 10 beczek nie powinno być. Także no wożę dopóki jest, no. Jak skończy się, to się skończy. Mam nadzieję, że jutro uda mi się wywieźć resztki i będzie z głowy temat gnojowicy na ten sezon. Ewentualnie kilka dni poczekać, jak coś zabraknie na tą działkę, żeby całą dolać i wtedy jeszcze raz podczepić bekę i dolać. Takie plany są. Także dzisiaj szambiarkowo, oporowo, od obrządku do obrządku. <laughs> U krowiarza, no i może coś po obrządku. Tak powiem wam, że takie zrobienie obrządku wieczornego wcześniej, jak mnie osobiście nie trzyma dojenie, to jest fajne, bo po prostu ile jeszcze zdążę, to sobie zrobię. I na spokojnie obrządek zrobię, na spokojnie jak mam czas, to jeszcze resztę powywożę. Jak coś tam się poślizgnie, no to wiadomo, że jest zawsze ten margines czasu. A najgorzej mnie męczyło psychicznie, tak jak kukurydzę teraz kosiliśmy na tą ziarnówkę, że po prostu ten obrządek leci się na łeb, na szyję bardzo późno wieczorem, bo cały dzień nie było czasu, się zastanawiasz, co tam są tych zwierząt, czy tam wszystko dobrze, czy głodne nie stoją.
A tak jak się zrobi wcześniej, to jest inaczej. I człowiek się nie przemęcza. Ile sił starczy, to jeszcze coś podłubię, także taka organizacja dnia mi osobiście bardziej pasuje, aczkolwiek patrząc na te pory dzienne, nocne, no to lepiej w drugą stronę, że póki słońce świeci, to korzystać i robić. I tyle. No ale że tam niedużo było tego pasiorku na filii, to kończę wcześniej, bo tak to jeszcze bym do tej 16 powoził. 16, 16:30. Także o, taka to zabawa. Te szambełko. A tutaj pola blisko domu, także robota ubywa. Dobra, już poprzełączane, można dygać dalej. O, pierwsze krople deszczu, także no, pogoda się niestety zmienia, już się kończy. Ładna aura. Miało być wcześniej, a wyszło tak jak zawsze, jest chwila przed 16. No niby paszowóz to dość szybko namieszany, bo wyszedłem z domu 14:30 z groszem, po 15 był paszowóz zrobiony, ale jeszcze z Betlejemki jałówka taka była. No już widać, że na dniach będzie się cielić, także ją trzeba było przepędzić. Przy okazji się krowa zaplątała, która też do przegonienia, więc poszły na porodówkę obie razem. No i tak się zakręciłem, patrzę, że wypadałoby podgarnąć krową. Tu, tam, siam i się zrobiła 15:45, nie wiadomo kiedy. Już się ściemnia, ale lecimy na filię. Ogarniać rzeczywistość tamtą jałówkową. Dzisiaj będzie wyżerka, paszowozik pełny. To na 2 dni z głowy. Mam taką nadzieję, a tymczasem jeszcze 10 minut. No trochę lepiej, no 15 drogi przede mną. Dobre 10 minut, no. I będziemy na miejscu. No to witajcie na wieczornej zmianie. Teraz wieczorem wypompuję gnojowicę z podobory. Co to nie zasysa? Co to się stanęło się?
Teraz poszło, zawór z tyłu niedomknięty był i temu ciśnienie się nie robiło. To wszystko trzeba kontrolować. Chwila nieuwagi, zaraz nie funkcjonuje to jak powinno. Także dzisiaj chcę tutaj trzy beczki spod obory wyciągnąć, bo tak zastanawiam się, czy jutro wozić, czy jutro odpuścić. Zobaczymy, jak się ogarnę z tymi pracami porządkowymi w obejściu, bo rano troszkę, tak jak mówiłem, chcę prac porządkowych porobić. I albo wywiozę parę beczek, albo wezmę talerzówkę i potalerzuję to, co do tej pory nawoziłem. Z tego względu, że no wypadałoby to przemieszać. No i bez orkowca na razie nie będę przyczepiał beczki, czepiał bez orkowca. Aż wywiozę po prostu całą gnojowicę, dopiero bez orkowca czepię. Także małą Valtrą, ani John Deere'em tym bardziej bez orkowca nie targnę, także zostaje tylko taka opcja. Już zasysę to ci zaraz będzie beczka napełniona. Turbo napełniacz robi robotę oraz ramię 8 cali. Pamiętajcie, nigdy w beczkach nie zgodźcie się na ramię 6-calowe. To jest absurd. Jedynie 8-calowe może dać przepływ i nawet na takiej próżniowej pompie z turbonapełniaczem ósemka ramię. Szambiarka naprawdę 2-3 minuty i jest pełna, także nie ma czego więcej oczekiwać. To musi być. To było główne kryterium, bo też nie to, że ja sam z siebie taki mądry, ale dużo, dużo konsultowałem znajomych, którzy właśnie mieli niektórzy szóstki, to przeklinali niesamowicie to rozwiązanie. Tylko i wyłącznie ramię 8 cali, pamiętajcie, przy wyborze beczki. Także o, już gadu gadu i pół szambiary nadciągnęło. Także zasysam, jadę na pole. Powiem wam tak wieczorkami, na spokojnie, to naprawdę multum gnojowicy można wywieźć każdego dnia po te 3-4 beczki wieczorem, to <laughs> naprawdę świat i ludzie można zalać gnojawą tak przez tydzień pojeździć, to naprawdę fest powierzchnię i nie tracąc przy tym dnia roboczego. No ale no zobaczymy, jak to sobie w głowie układam jutrzejszy dzień, jak to wszystko zorganizować, żeby to miało ręce i nogi. No kurde, tak zakładać, nie zakładać to oświetlenie, ale chyba trzeba będzie do beczki dołożyć, bo tak no muszę się dobrze wychylić, tą szyję przekręcić, to wtedy widzę, czy coś leci. No jeszcze szyby by wypadało umyć. Ogólnie już jest późna pora, zaraz trzeba wam zmontować film.
Żebyście mieli drugi dzisiaj i wrócimy już z regularnością, te daily na bieżąco będą szły. Oj, bo zaraz sąsiadoju za miedzę poleję. Gadka, szmatka, a wy nic nie pilnujecie roboty. Nic nie podpowiecie. No. Także no, dzisiaj będą dwa i wracamy do już normalności. Dla mnie też jest takie uciążliwe, że wrzucam film z wczorajszego dnia i też przyzwyczaiłem się, że komentujecie to, co się dzisiaj działo. A tak muszę chwilkę tam, no, zwoje ruszyć, żeby przypomnieć sobie, odnieść się do wczorajszego dnia, bo poprzedniego i taki jest, no, mętlik w głowie. Odrobinę. O, a tutaj to wychrępał dobrze między sąsiad. Ja pierdziu, a tu człowiek wchodzi w erę uprawy bezorkowej. Aż tak kusi pług kółko podnieść i odorać. Zajebiście, zajebiście głęboko. To może by miedza już była nietykalna. O, a tu to całkiem wypierniczone do zera. Ojejku, będziemy się tak przepychać, jak to mawiał klasyk. No właśnie. Co ja miałem jeszcze powiedzieć? A, takie przemyślenia miałem, kurde mol. Jak ja w zeszłym roku to Joskinem tą samą gnojowicę wywiozłem. Się zastanawiam, to on się beką wozi i wozi i wozi i końca nie widać, tylko że tutaj to jest jak ze szkołą i ze studiami. W szkole tam kartkówki na bieżąco się zalicza, a na studiach jest sesja. No. I przypomina się taki żarcik, czy trafia facet do piekła i diabeł mu daje wybór. Albo dostajesz piekło zwykłe, albo studenckie. No i ten. On mówi, dobra, bądź co bądź, chcę zwykłe. No idzie do zwykłego, no i jest balanga, cały dzień balanga, ale na wieczór przychodzi diabeł z wiadrem gwoździ i każdemu gwoździa zabija w tyłek. No to facet tak kilka dni już mówi, nie wytrzymuję już tych gwoździ, kurna, już mam dość. Ty diabeł, a mogę iść do studenckiego? No dobra. No i pierwszy dzień balanga, nie ma na wieczór diabła. Drugi, trzeci i tak mija pół roku. I dopiero po pół roku przychodzi diabeł i z całym kurwa wagonem gwoździ. I co kurwa chłopaki? Sesja! <laughs> No i właśnie tak chyba logicznie przekładając to na temat szambiarek. W zeszłym roku jak nie było tego dużego zbiornika, to wszystko na bieżąco, systematycznie, co tydzień było wywożone, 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 opróżniane. A teraz mam z całego, od wiosny praktycznie, Większe było wybieranie tylko pod trawy, później pod pszenżyto wybrałem kilka beczek. No i teraz resztki, te resztki, a tych resztek to jest i jest niekończąca się historia. <laughs> Także pamiętam, na trawy chyba coś koło 30 beczek wylałem, albo i lepiej nawet. Coś koło dych, nie, coś koło dwóch dych na pszenżyto poszło, 18. Weźcie mnie, poprawcie. Także już 50 beczek tej, można powiedzieć, drugiej połowie roku wywiezione. Od sierpnia. No i teraz dyszkę kolejną. Już ponad, bo 12 przez te dwa ostatnie dni. To przeszło 60 beków wytarmoszone. No ale bądź co bądź, to wolę tą wersję szamba studenckiego niż normalne. Tak reasumując. O, ciśnienie za duże. Aż ta moc Valtry. Z tym to nie ma żartów. Już końcówka beki się nie wygłupiaj. No jeszcze pewnie jedna i dojadę do brzega. Fajnie byłoby dzisiaj dwa pasy zalać, to by tak było już ze 2 hektary zalane z 5. To jutro może bym tak urywkami w ciągu dnia i później wieczorkami i dolał. Oczywiście o ile towaru starczy, ale coś tak mam dziwne przeczucie, że chyba starczy. Także dobra, ja tu sobie wożę, zmontuję wam film z dzisiejszej akcji. Jutro rano na pewno wam powiem, ile beczek udało się dzisiaj jeszcze wywieźć. No zobaczymy, dopóki moja ślubna kochana mnie nie ściągnie do domu, to sobie powożę. Wykorzystam wieczór aktywnie. No chcę, nie ukrywam, że chcę podgonić tą robotę, żeby zamknąć ten sezon w piździet i mieć z głowy. Czasami myślę, no tutaj mówiliście, żeby jednak to po kukurydzy przejechać najpierw talerzówką przed bezorkowcem, bo jest sporo tych resztek pożniwnych i nie będzie to ładnie wyglądać. I sporo tego zostanie. No też tak mi się wydaje, że może takie coś wystąpić. Stąd też mój pomysł był taki, żeby kurcze pieczone, kurczaki pieczone. O, już mamy pustą beczkę, dobrze. Zalać to, co mam gnojowicą, to zalać i wszystkie pola przejechać talerzówą. Też taka koncepcja w głowie mi się zrodziła. No i później wywozić sobie spokojnie obornik, na ile go starczy, gdzie tam się zachce. I jak go wywiozę, to wtedy uczepić bezorkowca i rypać po kolei. A może tam, gdzie nie starczyło obornika i gnojowicy, to rzucić trochę wapna kredy granulowanej. I wtedy to bezorkowcem przechełtać To jest też ciekawa koncepcja, powiem wam. No wiadomo, że o ile pogoda pozwoli, jak tam rozciśnie ziemię, to już te plany moje mogę sobie wsadzić głęboko, nie powiem gdzie. No ale dobrze, nie przedłużam, bo ten film zaraz wyjdzie nie wiadomo ile, pół godziny albo i dłużej, kto to da rady oglądać, się pousypiacie przy tym. Także dość pierniczenia, trzeba brać się za robotę i widzimy się jutro.